Tak, promocja bez ryzyka przegranej cały czas aktualna i jeżeli ten kupon nie wejdzie, to gracz dostaje dwieście złotych zwrotu. Zaraz powiem o tej promocji nieco więcej. Witam Was serdecznie na kanale Obstawiamy. Zachęcam do zostawienia łapy w górę na start. Dziękuję za każde kliknięcie pod filmem. Każdemu osobna, bo to pomaga rozwijać cały kanał. Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał przewijać od razu do kuponów na dzisiaj, to śmiało sobie przewijajcie. Ja powiem o promocji, odpalimy konkurs i też spokojnie przejdziemy wtedy do, do kuponów. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy tak jak na tym banerku, to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was dwieście złotych we freebecie do jednokrotnego obrotu i to obrót po kursie dwa czternaście na całym kuponie, więc to nie jest jakaś wielka filozofia. Naprawdę fajne warunki jak na polski rynek i ofertę powitalną. Oczywiście nie musicie grać dokładnie takiego kuponu, oczywiście nie musicie grać za dwieście dwadzieścia osiem złotych, bo wy możecie zagrać cokolwiek tylko chcecie, co wam przyjdzie do głowy. Za dychę, dwie dychy, trzy dychy, pięć dych, nieważne, to jest wasz kupon. Po prostu jeżeli nie wejdzie, dostaniecie zwrot kasy minus podatek we freebecie i to jest właśnie taki kupon bez ryzyka przegranej dla nowych graczy. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta w Betclicu to jest minuta i, i można tak naprawdę działać. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, na, do naszego, na naszego Instagrama. Na samej grupie na fejsie ponad sto tysięcy ludzi, także codziennie tam się dzieje naprawdę dużo. Linki macie w opisie pod tym filmem, serdecznie Was zapraszam i lecimy z konkursem dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładne wyniki. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Rosenborgiem a Kristiansund. Dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujecie do osiemnastej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standardowe zasady konkursowe, tu się nic nie zmienia. I teraz możemy przechodzić do meritum tego odcinka, kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem, czyli po prostu kupony. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kupony na dzisiaj, cztery kupony od osób, które już typowały, cztery kupony od osób, które mają jakiś tam profit ugrany. I zaczynamy od razu od kuponu Wiktora. szesnaście podanych kuponów publicznie na YouTubie, tutaj na naszych filmach, siedem z nich trafionych, dwa tysiące osiemset złotych czystego profitu. Może ta skuteczność trafionych kuponów nie jest jakaś wielka, ale profit cały czas jest e, no, w porządku, w porządku, to trzeba powiedzieć. Tutaj ostatnie kupony e, wygrane od Wiktora widzieliście i teraz mamy trebla, słuchajcie, jest, e, są dwa mecze z Ligi Norweskiej i Brazylia, Both team to score w meczu e, Haugesund i Wikingów. No tutaj zakład na to, że obie drużyny strzelą gola. Sytuacja prezentuje się tak, że Wiking aktualnie trzecie miejsce w tabeli, Haugesund czternaste, trzecie od końca. E, Wiking dwadzieścia dwa strzelone gole i trzynaście straconych w dwunastu kolejkach, czyli tracą średnio nieco ponad gola na spotkanie. Haugesund szesnaście strzelonych, mimo słabej pozycji w tabeli, całkiem dobrze ta ofensywa wygląda, bo oni mają nawet więcej goli niż na przykład siódmy, siódmy zespół w tabeli, nie? Więcej goli strzelonych, także defensyw, ofensywa wygląda całkiem ok, ale defensywa wygląda już gorzej, bo dwadzieścia dwa gole stracone w jedenastu meczach. No tutaj mamy zakład na to, że both team to score wpadnie.
Viking troszkę słabsza forma od czterech spotkań, bo na początku sezonu było sporo, sporo wygranych, teraz dwa remisy, dwie porażki. No więc tutaj Haugesund, żeby uciekać gdzieś do środka tabeli, no musi powalczyć i jest zakład na to, że po prostu powalczy i że obie drużyny strzelą gola. Mamy overka półtora gola samego Rosenborgu w meczu z, z Kristiansund, no i tutaj po prostu jest grane pod faworyta na tej zasadzie, że wiecie, Rosenborg aktualnie ósma pozycja w tabeli, nie jest to jakiś wybitny wynik, szesnaście strzelonych goli, no ale Kristiansund w ośmiu meczach szesnaście straconych goli i tylko i wyłącznie tutaj pod to jest grane. Wiktor, myślę, ładuje pod to, że Rosenborg u siebie postrzela trochę Kristiansundowi, który ma naprawdę słabą defensywę aktualnie w tym sezonie, bo średnio dwa gole stracone na, na mecz i I ogólnie jeden remis, siedem porażek, zero zwycięstw, także no tutaj trochę outsider tej ligi na razie i dorzucony jest jeszcze overek półtora w Brazylii, Atletico Paranaense z Bragantino i tutaj po kursie jeden czterdzieści cztery na overka półtora to jest bardzo fajny kurs. Jeżeli sobie spojrzycie na, na ostatnie mecze tych ekip, no ogólnie w Brazylii jakoś mega dużo goli nie pada, dlatego te kursy na overy półtora są takie jak tu widzicie. Ale może to się uda, mam nadzieję, że się uda, wiadomo, że to wszystko jest przed, przed wiecie, rozpoczęciem meczów pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, albo wejdzie, albo nie wejdzie. Trzyma, trzeba trzymać kciuki, żeby weszło, bo tutaj osiemset złotych na stawce, ewentualnie jak nie wejdzie zjechane będzie do dwóch tysięcy złotych profitu, no ale dwa tysiące sto siedemdziesiąt pięć do wygrania na tym trebelku, więc Wiktor mocno, mocno trzymane kciuki. Dalej mamy kupon od Piotra, który od niedawna zaczął podawać u nas e, kupony, dwa podał, dwa trafił, e, tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa złote czystego profitu, więc to naprawdę wygląda fajnie, te wygrane kupony widzicie. I mamy kupon grany za pięćset sześćdziesiąt dwa złote, overek trzy i pół goli w meczu Lewadi U dwadzieścia jeden. Mm. Z tym Al Nassr, to jest druga taka, druga, chyba druga liga w Estonii i tutaj gra sporo zespołów do lat dwudziestu jeden. Jak sobie spojrzycie w tabeli, to przynajmniej trzy takie zespoły znajdziecie. No i Lewadia, słuchajcie, szesnaście meczów rozegranych, tyle samo punktów co pierwsze, pierwsze Paide, po trzydzieści sześć oczek. No ale tak, w tych szesnastu meczach stracili dziewiętnaście goli, więc średnio gola na mecz tracą, nieco powyżej, ale strzelili trzydzieści dziewięć goli. Naprawdę bardzo dobrze to wygląda w ofensywie. U nich ostatnie mecze cztery bramki strzelone, trzy bramki strzelone, sześć goli strzelonych. I grają z Aliansę, które trzydzieści osiem goli straciło w szesnastu kolejkach, zajmują ósmą lokatę na dziesięć miejsc, także tutaj też jeden ze słabszych zespołów w tej drugiej lidze estońskiej. Zobaczymy, zobaczymy jak tutaj to, to pójdzie. Jest grany duży overek, bo to jest overek trzy i pół goli, ale faktycznie jeżeli spojrzymy na statystyki strzeleckie gospodarzy i statystyki defensywne gości, to faktycznie może się to udać. Dorzucone mamy do tego rożne, słuchajcie, mamy dorzucone do tego rożne w meczu, już wam mówię w jakim meczu, dokładnie to jest mecz te Taleras, Tale, Taleres z Central Cordoba, to jest argentyńska liga. Fajnie, że są w ogóle rożne wystawione na, na tą ligę i teraz tak sobie poglądowo zobaczymy, jak ostatnie mecze wyglądają u tych ekip pod względem rzutów rożnych. Gospodarze siedem szesnaście, osiem jedenaście, czyli na cztery ostatnie mecze dwa razy ta linia kryta, raz bardzo blisko, raz zabrak-, zabrakło dwóch rożnych. Goście dziesięć siedem, czternaście dziesięć, więc na czterech, na cztery ostatnie mecze trzy razy Ta, kryta, ta, ta linia pokryta dwa razy z bardzo dużym, fajnym zapasem, więc mamy po prostu dorzucony overek osiem i pół rogali po kursie jeden pięćdziesiąt siedem, czyli taki standardowy kurs, bym powiedział, jak na tą linię. No i tu fajnie to wygląda, fajnie to będzie wyglądało też, jeżeli będzie to trzeci z rzędu trafiony kupon od Piotra, za co oczywiście trzymamy kciuki i mam nadzieję, że to się uda. Zanim przejdziemy do kuponu Miłosza, to szybka, szybka reklama. Między kuponami zachęcam do sprawdzenia oferty naszego partnera Diablo Chairs. Oni tutaj dbają o naszą wygodę w studyjku do, do streamów. No tutaj macie fotelek po prostu w trzech rozmiarach. Każdy znajdzie coś dla siebie. Jest to marka stworzona przez profesjonalistów, którzy na fotelach gamingowych tak naprawdę znają się najlepiej. Ofertę macie w opisie pod, pod filmem. Pierwszy link od góry, bez problemu znajdziecie. Polecamy. No i dobra, jeżeli chodzi o Miłosza, no to Miłosz podał dwa kupony na naszym kanale. Jeden z nich trafił, który teraz oczywiście widzicie, czterysta siedemdziesiąt pięć złotych profitu i gra sobie C S A Robet Cup za czterysta siedemdziesiąt pięć złotych na zwycięstwa faworytów, można tak powiedzieć, bo zwycięstwo O G i zwycięstwo Furii to jest taki must, must have, jeżeli chodzi o te ekipy, bo oni pierwsze swoje mecze przegrali i, i jeżeli spojrzy... Furia to w ogóle niespodzianka ogromna, że przegrali, bo na ich zwycięstwo było chyba jeden i jedenaście, a przegrali z dziewięć Z i to no, w bardzo słabym stylu, więc tutaj albo wszystko, albo nic dla, dla Furii praktycznie. Muszą powalczyć o zwycięstwo. Tak samo zresztą z O G, bo jeżeli chodzi o O G, no to oni ten pierwszy mecz to mieli, mieli ciężki, bo grali z FaZe, zespołem numer jeden aktualnie w rankingu i przegrali dwa do zera. No teraz grają z tym na pewno słabszym nieco rywalem i, i są tutaj też faworytem i to stara się łapać Miłosz. Ja wam powiem ostatnio, jak, jak patrzę na te kupony po ten Robet Cup i to, to, to mi się w ogóle nie podobają zwycięstwa drużyn, bo jest dużo niespodzianek. Już wolałbym sobie ładować fragi, ale nie wpierdzielam się oczywiście w kupony innych. Tutaj Miłosz ładuje nam po prostu na to, że faworyci tym razem swoje mecze, no bez problemów czy z problemami, ale wygrają. czterysta siedemdziesiąt pięć złotych na stawce, trzymamy kciuki, żeby Miłosz trafił, bo jeżeli nie trafi, to przybijamy sobie typerską pionę i już tutaj publicznych kuponów nie będzie, bo po prostu bilans będzie zjechany do zera. Także lecimy dalej. Jest jeszcze jeden kupon na dzisiaj i to jest, słuchajcie, kupon od Mateusza. Jeden podany, jeden trafiony, osiemset pięćdziesiąt jeden złotych profitu i też wjeżdżany za, za osiemset pięćdziesiąt jeden złotych na dzisiaj. Mamy Izrael U dziewiętnaście z Anglią U dziewiętnaście. Słuchajcie, to są Mistrzostwa Europy do lat dziewiętnastu. Anglia pewny awans, dwa zwycięstwa, sześć punktów, sześć do zera w golach. Izrael jeszcze niepewny awans, ale bardzo bliski tego awansu. Po dwóch meczach cztery punkty, sześć do czterech w golach, więc tutaj w dwóch meczach oni strzelili też bardzo ładnie, naciukali goli, bo z Serbią strzelili dwa gole i z, z, z Austrią strzelili cztery gole. Mamy zakład na to, że będzie both team to score. Z jednej strony Anglia może sobie trochę odpuścić i odpocząć, a z drugiej strony ten Izrael musi cały czas walczyć, żeby sobie ten awans zapewnić, więc tutaj wydaje mi się, że to jest fajnie wyłapane, bo Anglia w ofensywie pokazała, że jest mocna, Izrael w ofensywie pokazał, że jest mocny. Anglia jeszcze gola nie straciła, nie? To jest jedyny ten mankament tutaj i minus tego zakładu może, no ale mamy propozycję na both team to score'a i mamy jeszcze propozycję na rzuty rożne w Atletico Mineiro z Fortalezą. Też taka linia standardowa, powiedzmy osiem i pół po całkiem fajnym kursie. Atletico czwarte miejsce aktualnie po trzynastu kolejkach, Fortaleza dziewiętnaste, przedostatnie miejsce. No i tutaj trzeba walczyć, jeżeli o nich chodzi, żeby, żeby tutaj nie szurać po, po dole tabeli. Też sobie tak tylko poglądowo wam rzucę, jak w ostatnich czterech meczach bite były rożne w spotkaniach tych ekip. Atletico Mineiro E, słuchajcie, tak, siedemnaście siedem, jedenaście dziesięć, trzy z czterech ostatnich meczów spokojnie pokryta linia. E, Fortaleza trzynaście siedem, osiem osiem. Tutaj nieco gorzej, bo na te cztery ostatnie mecze tylko raz była linia kryta w ostatnim meczu. Dwa razy było blisko, bo zabrakło po rogalu. No zobaczymy, tutaj e, grane jest po to, że Atletico tak naprawdę walczy o utrzymanie tej topowej naprawdę pozycji, bo oni do lidera tracą tylko siedem punktów. No a Fortaleza tak naprawdę ma też o co walczyć, bo trzeba uciekać z tej najgorszej czerwonej strefy, jeżeli chodzi o, o tabelę. Więc ob, obie ekipy mają o co walczyć. Oby było ofensywnie, oby było sporo akcji podbramkowych, oby było sporo rogali, to wtedy to się uda, ale pamiętajcie, że to może się zesrać. Wszystko może pójść do piachu, miejcie to na uwadze. Nie ma nic pewnego, nigdy nie było, nie ma i nie będzie na tym kanale, więc jeżeli ktoś tutaj przychodzi po jakieś pewniki i gwarancje, to takowych nie znajdzie, nie znajdzie. Więc miejcie to na uwadze, wszystko, wszystko jest dla ludzi, ale jeżeli już ktoś gra, bo oczywiście nikt nie namawia, nie zachęca, nie zmusza, to grać z rozwagą, używać mózgu, a wszystko powinno być ok. Czysta zabawa, nie sposób na zarobek i będzie dobrze. Dzięki, że oglądacie do samego końca. Oczywiście życzę udanego dzionka, wygranych kuponów i, i trzymamy kciuki, żeby tutaj jak najwięcej tego siadło. Zapewne słyszymy się jutro. Dobrego dzionka, pozdro, siemano!